Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Według danych producenta Renault Scenic, okres między wymianami dla silników benzynowych wynosi 15 000 km przebiegu. W tym materiale rozważymy, jak wymienić olej i filtr oleju w Renault Scenic. Proces wymiany. Wielu ekspertów i kierowców zaleca przeprowadzenie tej operacji po 10 000 km przebiegu. Jeśli chodzi o silniki wysokoprężne, w nich zalecany interwał wymiany oleju silnikowego wynosi 10 000 km przebiegu, ale podobnie jak w silnikach benzynowych zaleca się skrócenie go do 8 000 km przebiegu. Wymianę płynu olejowego wykonujemy własnoręcznie. Przed rozpoczęciem czynności należy dać samochodowi trochę popracować, aby rozgrzać olej silnikowy. Następnie otwieramy maskę, a także zdejmujemy korek wlewu oleju. Na następnym etapie wymagany będzie dół lub wiadukt. Jest to konieczne, aby dostać się do otworu spustowego. Umieść pusty pojemnik do spuszczania zużytego oleju. Za pomocą klucza kwadratowego 8 mm odkręć śrubę spustową oleju. Poczekaj, aż olej spłynie. Wkręć korek spustowy z powrotem na miejsce. Zamontować osłonę silnika i przejść do górnej części silnika. W celu wymiany filtra oleju należy zdjąć górną pokrywę ochronną jednostki napędowej. Odłącz filtr oleju. Wlej trochę świeżego oleju do nowego filtra i wkręć element filtrujący w jego gniazdo. Uruchom samochód i pozwól mu przez chwilę pracować. Sprawdź poziom oleju za pomocą bagnetu. W razie potrzeby dolej oleju, aby jego poziom znajdował się między wartością maksymalną a minimalną. Wybór filtra oleju. Renault Scenic lubi olej zgodny ze specyfikacją Renault RN0720. Można również wlać dowolny wysokiej jakości olej silnikowy o lepkości SAE 5W40 i 5W30. Numery katalogowe filtrów oleju do różnych silników Renault montowanych w Scenicu będą się różnić.